Witamy kolegów hodowców, z nami Bogdan Kostorz, przekazuje tutaj gołębia na aukcję. Ludzki gest.
Przekazujemy gołębia, jak to mi kuzyn mówił, podziel się, a dobro wraca. I tutaj zaskoczę może nie jednego, bo przekazuję na gołębia na aukcję, który zdobył czternaście na czternaście konkursów w tym roku. Jest to nasz, jest to najlepszy lotnik oddziału Katowice. E, można powiedzieć moja perełka, no ale jak to kuzyn mówi, podziel się, a dobro wraca. Także dajemy najlepszego gołębia z naszej hodowli, jakiego mamy, który w tym roku podczas takich ciężkich lotów wywalczył czternaście razy wsadza-, włożony, czternaście konkursów i tam chyba ma pierwszy konkurs też z siedemsetki, jak się nie mylę, tam na, na rejon. Według szybkości nie było listy rejonowej, ale według szybkości to ten gołąbek zdobył pierwszy, pierwszy konkurs na rejon. Jest to super samica. Myślę, że z tego gołębia będą następcy zadowoleni, skoro tyle wywalczył, konkursów zrobił i w tym takim ciężkim roku tyle zdobył, także myślę, że będzie pociecha. Ojcem, ojcem tego gołębia jest gołąbek w nas, w naszej hodowli od mojego kuzyna, osiem osiem cztery samiec, a samiczka jest od mojego przyjaciela, była pożyczona od Grzesia Korczewskiego, która jest teraz tam u niego też. On ją sprowadzi chyba od Dawid Rafa, Dawid Rafał, czy coś takiego z Opola tam, od kolegi z Opola, sprowadził do swojej hodowli. No tak żeśmy połączyli, no i wyszła taka, taka samiczka po prostu.
Pokażmy skrzydło, tak. Mhm. Dobra, plecy.
No pierzy się to wiadomo, że oczko.
Oko, no.
Super samica.
No tutaj dajesz,
Rakieta, rakieta, nie samica.
Rakieta.
dajesz faktycznie.
Jest to wyjątkowy gołąb. No jeżeli robi czternaście konkursów na czternaście włożonych w tak trudnym sezonie, uważam, że to jest wyjątkowy gołąb i, i ktoś, kto, kto po prostu kup, zakupi tego gołębia, będzie miał dużo pociechy z niego.
W tak trudnym sezonie. Panie, pa, kolego Bogdanie, mogę ją...
Może.
Bo za niedługo z, z twojego gołębnika zniknie i może i nigdy już nie będę miał okazji trzymać takiego lotnika. A to naprawdę czternaście w tak trudnym sezonie to, to jest wyczyn dla, dla każdego ży, żywego zwierzęcia. Także
No i kolega Wojtek co powie o budowie?
pięknie, pięknie. Teraz gołąbki są osłabione, troszeczkę rozpierzone, także tu widać, widać jak, jak, jak one są witalne, jak, jak jeszcze pióra rzucają.
Wiadomo, że się sypią, no.
No każdy, każdy dobry gołąb, tego typu gołąb to dla mnie jest dobrym robotnikiem. No, cięż, ciężko pracuje po prostu na swoje wyniki. No. Piękny gołąb. Gratulacje, Bogdan.
Także zachęcamy do kupna, bo dajemy wszystko, co najlepsze w naszej hodowli.
Zapraszamy do licytacji. Dobry lot.
Dobra.
Patrz, jak ona jest.